Cześć!
Cześć!
Dzisiaj, dzisiaj jest kamo w kolorze różowym, czyli coś dla pań, czyli my mamy to.
Czyli dla nas.
<laughs> Dzisiaj jest dres z haftami i przepiękna tunika, przepiękna.
I
Tego jeszcze u nas nie było, ale jest. I zacznijmy może od,
dresu od Beni.
od dresu, czyli ode mnie.
Benia ma na sobie dres z haftami. E, e, bluza kangurkowa z kieszenią tutaj na przodzie kangurkową.
Szeroka, głęboka kieszeń.
Tak. I mamy hafty. Jest to dres dla Ewy.
Pozdrawiamy Ewunię.
Pozdrawiamy Ewę, tak.
Buziaczki, tak.
Z drugiej strony tutaj mamy rybkę wyhaftowaną. Na rękawie orła na tle biało-czerwonym. Z drugiej strony jest no kill, też jest ta ryba. I z tyłu mamy powiększoną, czyli to, co było z przodu, mamy na plecach. Też ta piękna ryba. Do kompletu mamy spodnie.
Ale jeszcze, Iwonka, zapomniałyśmy opisać, że kaptur też jest w środku w tym kamo różowym.
Aha, tak. Obszyte tym.
Wykończenia mamy białe, czyli ściągacze w rękawach. Sznurki białe.
Sznurki też białe.
No i tak.
Dodatki są białe w tym kamuflażu.
Też jest w pasku i sznurki.
I sznurek, i gumkę mamy w środku jeszcze wciągniętą, żeby sobie dopasować do sylwetki.
Tak. Kieszenie z zamkami.
Kieszenie z zamkami.
Tu też są białe te dodatki, czyli zamki białe.
Mhm.
I
I też ten haft na nodze.
ten, co był na piersi tutaj wyszyty, ta mała rybka.
Tak. I w nogawkach też mamy ściągacz biały.
Biały. Zaprezentuję się jeszcze w całości, jak ten mój dres cały wygląda, żebyście sobie mogli zobaczyć. Pomalutku będę się okręcała. Taki dres możecie sobie u nas zamówić. Pod filmikiem jest numer telefonu. I teraz opiszemy przepiękną tunikę. Przepiękną. W kolorze różowym, czyli kamo różowe. Tunika, czyli tutaj mamy zwężaną troszeczkę ku dołowi. Na dole jest taki ściągacz z tej tkaninki, tej samej kamo.
Z tej samej, tak.
Może być również i biały, to jak kto tam będzie sobie życzył. Kieszenie tutaj mamy
Kieszenie mamy takie wlotowe, otwarte.
z jednej i z drugiej strony. Rękaw jest tutaj trzy czwarte. To nie jest długi rękaw, to jest taki trzy czwarte. Też tutaj jest wykończony tutaj y, ściągaczem, tak jak był przy dole, przy tej tuniczce.
Też wykończony tą.
Czyli tutaj też jest ten ściągacz. No i tak jak i w moim, i u Iwony, mamy białe sznurki.
Kaptur też wykończony jest tą samą dzianiną, czyli w tym samym kolorze.
I zaprezentuj się, Iwona, jak wygląda ładnie w koło nasza tunika.
Z przodu, tak.
Oczywiście długość też jest dowolna, to jak...
Możemy sobie ustalić taką długość. Może być krótsza, dłuższa. To jest taka trzy czwarte. Jak to chce. Tak wyglądamy w naszych nowych kamo różowych.
Pozdrawiamy, cześć!
Pozdrawiamy, cześć!